To może ja powiem, witam wszystkich serdecznie.
No witamy, witamy.
No witam, słuchajcie.
Chodź, odsuniemy się, bo tam nie będziemy przeszkadzać.
No, my, zobaczcie, jesteśmy już na powtórzeniu wiadomości na kolejnym kursie trenera personalnego.
W Lublinie.
W Lublinie jutro mają egzaminie, także tak to wygląda. Jest luzik, pokazujemy, znaczy pokazują kursanci, czegoś nauczyli. No bo jutro już będzie większa spina. No i co? I tak to generalnie wygląda, tak?
Tak.
Ja będę jechał prawdopodobnie 11-13 listopad do Białegostoku, to będą eliminacje do Mistrzostw Świata.
Mhm.
Kolejne zresztą. No i wtedy zadecydują, kto pojedzie w jakiej kategorii, tak.
Ale my liczymy tak naprawdę na grupę oczywiście A.
Ale jesteśmy na grupę A.
Oczywiście, jeżeli będzie grupa A, to odejdą bardzo duże pieniądze, jeżeli chodzi o transport, hotele.
A.
To jest kwota jakieś, ile to jest? Z 8-9 tysięcy złotych.
No i dużo, dużo, dużo. No.
Straszne pieniądze, wiadomo. Każdy chce dostać grupę A.
Dokładnie.
Także zrobimy wszystko, co w naszej mocy, żeby po prostu Bartosz pojechał, nawet jeżeli dostanie grupę B, oczywiście jakoś tam damy radę. Natomiast co u Bartusia?
Zaraz się konto zaraz będzie na dole takie wyświetlone, na które będzie można pieniążki przelać, tak.
Można wpłacać donate, no nie?
<laughs> Tak.
O, patronata założymy, no nie?
Tak, dokładnie.
Chyba Patryk Barański założył sobie patronata.
Fundację. Fundację można zrobić. <laughs>
Tak, natomiast jeżeli chodzi o Bartosza przygotowania, to dołożyliśmy do każdego ćwiczenia trening na gumach oporowych, na ekspanderach, powerbandach, więc zawsze będzie miał Bartosz przez te najbliższe tygodnie jedno ćwiczenie na bandach w 4 seriach, co oczywiście przy końcu fazy koncentrycznej największy uzyskamy ciężar, właśnie ponieważ band działa następująco, że przy końcu fazy koncentrycznej mamy największy ciężar, przy końcu fazy ekscentrycznej ciężar maleje.
Dokładnie.
A właśnie, słuchajcie, już niedługo Bartek będzie na okładce Kifu, bo sesja zdjęciowa już została wykonana, także się bardzo cieszę.
Przed mistrzostwami świata. Także już było, tylko teraz trzeba czekać.
Fajnie, nie?
Nowe druki.
Bez kitu. Plus jeszcze trening tam będzie jakiś, nie?
Nowe druki. Ta gęba będzie na okładce. Prawdopodobnie, nie? Fajnie by było.
No, bez kitu.
Morda hollywoodzka.
A jeszcze podobno jakieś słuchy, że 2 razy masz być na okładce.
<laughs> Możliwe, tak, ale o tym już nie będziemy mówili na razie, żeby wyszło, no bo wiesz, zawsze jest fajnie, a później wychodzi jakaś kupa z tego ale ogólnie sesja udała się moim zdaniem bardzo dobrze.
Na razie niech jedna wyjdzie. Tak, tak, właśnie.
Także no teraz tylko trzeba czekać, tak?
Jasne.
Teoretycznie miała być chyba marzec, kwiecień, maj, ale może wyjdzie wcześniej. Na pewno was o tym poinformujemy, tak? Będziecie widzieć w kioskach, wszędzie będzie do kupienia, wydaje mi się, w takich dobrych sklepach, w kioskach.
Poinformujemy, tak jest. Jeszcze twój trening będzie tam w środku.
I jeszcze mój trening będzie opisany tak, jak to mniej więcej wyglądało. Wybrałem akurat wtedy biceps, triceps. Opisałem go w skrócie, jak wyglądał. Zrobiliśmy jeszcze parę zdjęć z innych partii mięśniowych, ale nie będę was tego zdradzał, no bo nie będziecie wiedzieli, nie będziecie po prostu mieli, że tak powiem, przyjemności z czytania, tak?
Jasne. <laughs> Tak, tak.
<laughs> Tak, no. Ale zapraszam serdecznie i napiszcie, czy fajnie, czy może nie fajnie, tak.
Tak jest. Jasne.
No, tak to ogólnie wygląda.
Natomiast na pewno będzie fajnie, wiecie kiedy? Już w styczniu, na następnej edycji kursu trenera personalnego.
Dokładnie, i to już w Lublinie, dokładnie w tym samym miejscu, gdzie jesteśmy.
Tak jest, 4 weekendy, zapraszamy serdecznie. Na styczeń znowu zbieramy ekipę 2017 roku, także chętnych zapraszamy do Lublina oczywiście.
Chętnych jest bardzo wiele, dlatego śpieszcie się, nie to, że jakoś problemu go przesadnie.
Tak. Nie to, że wiesz, reklamujemy, no nie?
<laughs> No właśnie, nie, ale ogólnie W Lublinie cieszymy się bardzo dużą frekwencją kursantów, co chyba widać.
Co chyba widać.
Generalnie w każdym mieście, ale to jest nasze rodowite miasto, także tutaj mamy zawsze dużo osób i zachęcamy po prostu wszystkich, tak?
Tak.
A jak nam nie wierzycie, że tak fajnie jest, to napiszcie do ludzi, którzy uczestniczyli.
Zapytajcie ludzi z kursu, jak to wygląda.
Dokładnie, no.
Oczywiście najlepiej tych, co zdali, bo ci, co nie zdali, to wiadomo, niezbyt dobry humor mogą mieć od razu po egzaminie.
<laughs> No, dokładnie, no. Bo się wzięli, wiesz, no, ja się uczyłem, ale to tego się uczyłeś dzień przed egzaminem, nie?
Bo żeśmy się wzięli, no nie? Tak, wszyscy się uczą dzień przed egzaminem, no nie?
Tak, a nie przez cały miesiąc, nie?
No niestety, oczywiście jak trenujesz 2, 3, 4 miesiące, potrenuj 2, 3 lata, dopiero się do nas zapisz. I jeżeli masz staż w miesiącach, no to z takiego kursu, no ciężko ci będzie skorzystać.
I jeszcze o ludziach zapraszamy wszystkich, którzy oczywiście chcą pogłębić swoją wiedzę, bo dużo osób ma generalnie problem, czy ja za krótko nie ćwiczę, tak? Słuchajcie, no to nie jest kurs dla osób z jakimś dużym stażem treningowym, tak? Słuchajcie, dokładnie, to naprawdę staż treningowy nie ma tak naprawdę znaczenia akurat.
Bardziej chodzi o to, ile wiesz na dzień dzisiejszy, prawda? Jasne. Co ja proponuję, co żebyś wiedział, że zanim się zapiszesz na kurs, na pewno rozróżniał grupy mięśniowe, że mamy mięsień piersiowy większy, mniejszy, tricepsy, z czego są zbudowane, czyli wszystkie grupy mięśniowe, czworogłowe, dwugłowe, kulszowo-goleniowe, te rzeczy powinieneś wiedzieć oraz mieć pojęcie, co to są białka, węgle, tłuszcz.
Dokładnie.
O tym się na przykład można dowiedzieć u mnie na jednodniowym kursie dietetyki sportowej, który będzie w Lublinie 17 grudnia albo 29 listopada, października w Krakowie. Na stronie wszystko jest.
Ale wszystko macie opisane na stronie WST <laughs> w kursach.
Jasne, że jest. Także chodzi o to, żebyście po prostu mieli już jakieś pojęcie na kursie. Grupy mięśniowe, fundamenty dietetyki, no i staż przynajmniej ten dwu-, trzyletni na siłowni. Wtedy będzie po prostu wam łatwiej nauczyć się, jak uczyć. A my na kursie nie tylko pokazujemy, jak wykonywać ćwiczenia, tylko w przeciwieństwie do innych szkół pokazujemy również, jak uczyć. A to jest, to powinien być główny temat kursu.
Dokładnie, dokładnie.
A realia są takie, że najczęściej na kursach ludzie pokazują tylko ćwiczenia, tak? A później oni mają być trenerem.
Uczyłem nas po prostu pracy z klientem, bo na tym to polega, słuchajcie.
Tak, przygotowujemy was po prostu do pracy w klubie sportowym, bezpośrednio.
Teraz mamy, słuchajcie, dla naszych kursantów specjalną niespodziankę od firmy. Jakiej firmy, Krzysztof?
Farma Białka.
Farma Białka.
Także dziękujemy koledze z Rzeszowa za sponsorowanie naszych kursantów w białko z jajka i nas oczywiście.
<clears throat> Dokładnie. I nas przy okazji. Tak.
Tak jak powiedziałem, słuchajcie, kursanci i wszyscy, którzy oglądają ten filmik na hasło WST w przelewie macie albo 10% rabat, albo jedną butelkę białka gratis przy zamówieniu.
Dokładnie.
Także na hasło WST zapraszamy na farmę białka. Tak jak zobaczycie, tutaj kursantom właśnie rozdajemy po jednej sztuce. Czy to na patelnię sobie wrzucacie, czy, co mówisz?
Pokaż może, jak to wygląda, pokaż.
Jak to się porcjuje? Tu jest kilogram, 1000 gram, tak? A więc wlewamy tyle, ile nam potrzeba. Jeżeli naleję 100 gramów, tak? 100 gramów płynu, ile białka zyskuje? 10 gram. Jeżeli wleję połowę tego, to 50 gram. Jeżeli wszystko bym wlał, to około 100 gramów białka. 100 gramów białka zyskuje, tak? A więc czy to do szejka na surowo, bo ja to na surowo wolę sobie wlać do koktajlu z płatkami owsianymi. Jeżeli chcesz jajecznicę, jeżeli chcesz omlet, to jak najbardziej.
Proszę bardzo. Dzięki.
Słucham?
Do omleta też można.
Do omleta, tak, do omleta właśnie możecie stosować, do miksów, do wszystkiego. Spróbujcie sobie, aha, jeszcze jedna rzecz. Jeżeli będzie ktoś z was chciał kupić, to wystarczy, że WST podacie w haśle albo w przelewie i macie jedną sztukę gratis przy...
Przepraszam. A ma pan dla zawodnika?
Wam. Przy takiej sztuce dostaniecie jedno gratis, jeżeli tam WST wpiszecie. Akurat mam taką możliwość, no to zasponsorował nam tutaj sponsor, proszę. Dobry.
Haha, wiedziałem, co zrobisz.
Dobry.
<laughs> Dzień dobry. Słuchajcie, jesteśmy już po egzaminach w Lublinie. Oczywiście na trenera personalnego o specjalności kulturystyka. Wszyscy są zadowoleni. Na tak liczną grupę kursantów. Naprawdę bardzo mało garstka nie zdała. No, ale to wynika z tego po prostu, że się nie uczą ludzie, tak? Większość ludzi wyszła zadowolonych. My jesteśmy bardzo zadowoleni z frekwencji, jaka była. No i co dalej? Ja sobie zrobię później jakiś trening. Krzysztof coś tam sobie zrobi, nie wiem co Patryk też.
Też będzie trening.
Patryk nie wiem co tam będzie sobie robił. Chyba nic, bo masz bark, tak? Zepsuty. Ja tam nie wiem, się nie znam na tym. No i co mogę wam powiedzieć więcej? No nie wiem, może ty coś Krzysztof w końcu powiedz, bo tylko mnie nagrywasz cały czas, od paru dni tylko mnie.
No nic, Patryka dawno nie było, no nie?
Właśnie, teraz Patryka
Jak dawno mnie nie było?
No, na filmikach.
No, na filmikach
Na filmikach? Tak, no
No.
tak. No.
jestem, żyję, także regularnie.
Ale do Łodzi zaraz jedziemy z Patrykiem.
Właśnie, 5, 27 zaczynamy szkolenie weekendowe w Łodzi, także w Łodzi jakiś materiał na pewno nagramy, także tam mnie na pewno zobaczycie, na spokojnie. Jestem z wami cały czas, regularnie na bieżąco, jesteśmy na szkoleniach.
Mnie też chyba zaprosi Krzysztof.
Moi drodzy, tak jak Bartosz powiedział, zakończyliśmy lubelską edycję kursu trenera personalnego. Dzisiejszym egzaminem, oczywiście poniedziałkowym, 8 osób nie zaliczyło, 4 osoby się w ogóle nie pojawiły, ale mam nadzieję, że się w czwartek pojawią.
Jasne.
Także kochani, pozdrawiam was serdecznie. Lecimy niebawem do Łodzi na kolejną edycję kursu personalnego, a później
A później Rzeszów, moi drodzy, po raz kolejny. Już mamy minimalną grupę osób, więc Rzeszów na pewno wystartuje w grudniu. A w styczniu oczywiście znowu tutaj w Lublinie, w City Ficie, w Sport Clubie. Mamy znowu 4 weekendziki dla was, specjalnie dla was, tak? 2017 rok czeka, zapisy trwają, także zapraszamy serdecznie, dziękujemy za wszystkie lajki, suby, komentarze i pozdrawiam was bardzo serdecznie.
pozdrawiamy serdecznie.
Do zobaczenia, elo!
Halo.